Cześć kochani!
Witajcie na kanale.
O Matko i Córko, witam Was znowu duet Matki i Córki. E, matki i Córki. E, dzisiaj nagrywamy challenge, e, który nagrywały już e, stylistki, które nagrywały pary, na przykład moi rodzice, e, na kanale Kasia i Tomek. E, z tym, że troszkę pozmieniałyśmy zasady, żeby nie było tak nudno i żeby nie powielać e, tego, co jest u rodziców na kanale razem z tym, co jest u nas. E, challenge będzie polegał na tym, e, że z naszych szaf wybierzemy parę ubrań, parę stylizacji, e, które być może spodobają się drugiej osobie. E, ale czekajcie, chodzi generalnie o to, że po prostu ja e, podeszłam do szafy swojej mamy, o tutaj, do tej strony, i wybrałam kilka e, ciuszków z jej szafy, wystylizowałam.
<laughs> Czekaj, czekaj.
E, wydaje mi się tak, jakby ona tego nie ubrała i to samo zrobiła moja mama, czyli podeszła do mojej strony, tam do tej e, szafy i tak, i wybrała rzeczy, które e, ja być może bym tak nie wystylizowała, jak zrobiła to ona.
Po prawej.
Tego odcinka
Chodzi o to, że, że wszystkie elementy garderoby są z szafy Pauliny i stylizacje dla Pauliny i wszystkie elementy garderoby są z szafy mojej i z nich próbujemy po prostu z tych ubrań, z tych elementów próbujemy wyczarować coś, czego nie wyczarowałaby ta druga. Jedyną podstawą są buty białe.
białe.
Ja wybrałam super stary, ponieważ wydaje mi się, że te buty pasują do wszystkiego, co mam w szafie. Bardzo często je noszę, są to właściwie buty, które noszę najczęściej, więc wydaje mi się, że do wszystkiego, co mogła wymyślić Paulina, mi się y, będą ładnie komponować.
No a ja wybrałam e, białe sandałki, bo stwierdziłam, że e, skoro mamy lato, to w zasadzie sandałki też latem się bardzo często ubiera. Dobra, ale żeby już nie przedłużać, może będziesz pierwsza?
Będę pierwsza, jestem ciekawa tego, co, co mi przygotowałaś. <laughs>
Więc kochana, na pierwszy ogień e, pójdzie sukienka, którą sama z chęcią bym z twojej szafy wyciągnęła i którą sama z chęcią bym ubrała. A do tego e, jeszcze marynareczka.
E, tak, kochani, tą sukienkę kupiłam chyba na zimowych przecenach. E, firma Reserved. E, tą sukienkę kupiłam z myślą o lepszych czasach, <laughs> czyli czasach, kiedy e, będę szczupła i <laughs> mam nadzieję, że nie będę w niej wyglądać zabawnie. Jeszcze nigdy wcześniej jej na sobie nie miałam.
Czemu zabawnie?
I marynarka Massimo Dutti, która jest y, naszą wspólną rzeczą. <laughs>
Tak, ej, ej, w zasadzie to masz rację, no.
Tak, poskładałyśmy się na nią.
Naprawdę?
No.
Dlaczego jej nigdy nie ubrałam?
<laughs>
Ja myślałam, że to jest twoja, zapomniałam o tym, że się do niej dołożyłam.
Prawa część jest twoja, lewa moja.
Okej, dobra. To czekaj, ja będę ją układać na prawym ramieniu, tak w niej będę chodzić, żeby nie było.
Kochani, jak widzicie, superstary pasują idealnie. Nie widać moich superstarów, dziecko, musisz się przesunąć, bo w lustrze widać całą moją stylówę. Co mam zrobić z tym paskiem? Oczywiście, kochani, muszę powiedzieć, że, że dobrze, że jestem przed obiadem, bo nie wygląda to, kochani, tak źle. Może te lepsze czasy nastały już. Co zrobić z tym paskiem?
E, no pasek, no to zawiązać, nie? Znaczy zapiąć, zawiązać. Znaczy to jest taki sznureczek, więc zawiązać.
A może lepiej bez paska?
Nie, z paskiem.
Dobra. Dobra, może aż tak bardzo mnie nie ściskaj, wiesz?
Z paskiem i nie tak... Nie, ty nie możesz wyglądać tak bardzo elegancko. To miało być tak bardzo...
Nie no, co ty, ja nie wyglądam elegancko.
Ma... Nie, zdejmij tą marynarkę i nałóż ją tylko tak, wiesz...
Jak mam ją nałożyć, tak wiesz?
Na swoją lewą stronę.
Ale że jak, że tak?
No albo, że tak, o i tak modnie.
Ale co, ja mam tak chodzić po mieście?
Tak. Albo jak, jak to spadnie, to tak.
Ale to w prawa, prawa ręka mi zmarznie. No dobra, teraz już mam porówno. Ale tak, tak?
No.
Aha, to naszykowałaś mnie od razu na zdjęcia.
Nie, po prostu tak, tak lepiej wygląda. Ja sama tak bardzo często noszę kurtki, nie tylko do zdjęć.
Tak? I mówisz, że, że tak mam.
Mhm.
Tak. A golf, a golf to ma być tak właśnie, tak? Tak? Czy może tak?
Nie wiem.
No musisz być pewna.
Nie wiem, nie. O, tak, tak, no tak, tak.
Tak? No musisz być pewna, no to ty jesteś stylistką moich ubrań i nie.
No to ci powiedziałam, tak, tak.
Tak. No dobra. To jak? Jak? Tak?
Mhm.
Tak? Aha, czyli mogę pozować do zdjęć.
Lepiej. A możesz sobie pozować, proszę bardzo, tutaj masz kamerę.
Nie, no fajnie. Pokazałaś mi, że mogę w tej sukience chodzić, bo ona by tak leżała na dnie szafy, leżała i czekała na te lepsze czasy. Dobrze, że pokazałaś mi, że te lepsze czasy nadeszły. No nie wygląda to źle, kochani, a nawet powiedziałabym, że dobrze.
No widzisz.
<laughs> Dobra, kolejna stylizacja.
Kolejna, kolejna stylizacja.
Jestem ciekawa, co wyciągnęłaś z głębi mojej szafy, w czym nie chodziłam wcześniej, albo dawno, albo...
O. Nie no, to jest sukienka, w której chodziłaś i którą znasz, ale... Ale ubrałabym do niej bluzkę taką białą. Taram!
I tutaj też, kochani, buty pasują. Dobra, co?
Może jakiś biały pasek bym do tego ubrała.
Ja nie mam białego paska.
Ja mam chyba biały pasek.
Dobra, biały pasek, ale to już jest element z twojej szafy. Nie wiem, czy to się liczy.
Ej, właśnie.
Ja nie mam białego paska. <laughs> Dobra, to przymykamy oczy na, na, na jeden twój element, ale co, no dobra, to ja, znaczy ja specjalnie tutaj nie zapinałam pod szyję, żeby, bo rozumiem, że tak, i co, i tak?
No. No. Żeby było widać białą bluzkę, tak.
Nie, zapnij.
Ale że jak zapnij?
No, że tak.
Że tak?
No.
Ale ja tak nie chodzę?
Wiem, że nie.
<laughs> Dalej. No i co dalej?
E, no i to jest pierwsza propozycja na ubranie.
Ale taka, taka zwykła bardzo, nie?
Ale
Ale inaczej pokaż tą stylizację, bo...
pokażę ci teraz inaczej, no. I ściągnij ją.
<laughs> Jak mam to ściągnąć?
No tak.
Czekaj. O, czekaj, bo ty mnie rozbierasz, dziecko.
O, no.
Ale że co?
O, i, i że tak. I że mamy z tego spódniczkę. O, i tak na luzie, totalnie na luzie.
Aha, czekaj, to ja teraz...
A jeszcze... A jeszcze... O.
Wow, ale to już jest takie nowatorskie bardzo, powiedziałabym.
No.
I to już jest takie typowo do zdjęcia. A Jezu, i teraz jeszcze robisz ze mnie paryżankę. <laughs>
Nie.
No francuski tak noszą. I co? I tak jest dobrze, tak?
Mi się bardzo podoba, no.
Kochani, oceniajcie.
Tak na luzie, nie?
No nie wiem, no ja tak do końca nie jestem przekonana do, do, do tego.
Czemu? Bo, bo co?
No bo właśnie, no... No nie wiem, oceniajcie, czy, czy wy byście, dziewczyny kochane, tak wyszły? No ja, ja tak, wiesz, tak, jest to takie bardzo nowatorskie i bardzo takie... A ty byś tak wyszła?
Nie wiem.
Z sukienką taką spuszczoną?
Do zdjęć na pewno, tylko że ona byłaby na mnie za duża, nie?
No ta, tak, ale jakbyś miała swoją własną sukienkę taką.
To do zdjęć może bym tak wyszła.
Tak?
Zostawmy białą bluzkę.
O, ale zobacz, jak mi tak fajnie, dobrze mi tak.
Nie.
Dobrze mi tak.
Nie, źle to w ogóle zawiązałaś. Takie grube i chude z jednej strony.
Dobrze mi tak.
Brzydko to zawiązałaś.
Dobrze mi tak. Dobra, dawaj.
Dobra, no.
O Boże.
I tą spódniczkę musisz ubrać.
A na górę?
No, ta bluzka zostaje.
Kochani,
No.
tą spódniczkę wyciągnęłaś z czeluści mojej szafy. Tą spódniczkę kupiłam jakieś trzy lata temu. Znowu licząc na lepsze czasy. Kochani, tą spódniczkę kupiłam w sklepie Zara. Rozmiar S. I ja w tą, sukie- w tą spódniczkę nie umiałam się nigdy zmieścić. Ona zawsze była na mnie w talii za ciasna. I, i, i ja nie wiem, czy, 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 czy tym razem <laughs> się uda. Chyba się nie uda.
Spróbuj. Najwyżej na szybko znajdę coś innego.
Czekaj, bo... O, jest! Jest! I oddycham. I, i wow, i kochani. Dzięki, że pokazałaś mi, że mogę już w końcu zakładać tą spódnicę, bo nigdy, znaczy od jakiegoś czasu po prostu nie miałam odwagi <laughs> jej przymierzać.
Mhm.
Dobra. O, a to, bo nie zwróciłam uwagi na to, co mam na...
No i taka zwykła stylizacja, której raczej byś nie, nie, nie wyszłabyś tak raczej, bo dla ciebie byłoby za, za zwyczajnie.
I znowu pasują mi te Big Stary, czyli miałam...
Big stary.
Big Stary, to nie są Big Stary.
Super stary.
Super Stary. I znowu mi pasują. Teraz jestem taka pin-up.
No.
Pin-up girl.
Tak.
Lata pięćdziesiąte. Kochani, ja wam pokażę, że naprawdę tej spódnicy nigdy nie miałam na sobie, więc kochane, może warto zajrzeć w głąb swojej szafy i sprawdzić, czy te rzeczy, które kupiłyśmy i zostawiłyśmy na lepsze czasy, czy nie są już może na nas dobre, bo może te lepsze czasy już nadeszły.
Mateczka! Ua.
Także trzymam za was kciuki. Trzymam za was kciuki, żebyście wy też wchodziły w te rzeczy, które sobie zostawiłyście. Dobra. E, aha, to jest trzecia, ostatnia rzecz, e, którą, e, którą dla mnie przygotowałaś, więc teraz ja mam coś dla ciebie.
Tak. O!
To jest właściwie...
Ej, to faktycznie do siebie pasuje.
To jest właściwie stylizacja, nad którą miałam największy problem, bo dwie już miałam naszykowane i tej trzeciej do trzeciej po prostu nie miałam żadnej, żadnej koncepcji, no bo ważne jest, żeby znaleźć jedną rzecz, a potem dopasować do niej e, co, coś jeszcze, prawda? I, I po prostu nie wiedziałam, jak nowatorsko wystylizować rzeczy, które masz w szafie, ale zobaczyłam ten lilowy kombinezon i gdzieś mi mignął fioletowy odcień z innej rzeczy i pomyślałam, że skoro są dwie rzeczy w tej samej barwie, no to będą do siebie pasować, więc wyciągnęłam tą bomberkę, którą ode mnie dostałaś, pokazywałyśmy ją w jakimś odcinku Niespodzianka dla Pauliny. Zostawiłaś, ale bardzo rzadko zakładasz, więc może teraz będziesz zakładać częściej. Tylko obawiam się, że ten dekolt jest za duży i nie wiedziałam, co mogę ci naszykować, wiesz, pod spód będziesz musiała uważać.
Mhm. Dobra. No, taki styl elegancki, pomieszany ze sportowym.
Tak, tak właśnie, tak właśnie myślałam. Faktycznie dekolt duży.
Mhm, głęboki.
Tak. Trzeba uważać. Ale co, ale według Ciebie to jakoś ze sobą pasuje?
No, wydaje mi się, że jakbym była na imprezie właśnie w tym kombinezonie, a później, nie wiem, miałabym iść do auta czy, czy coś, no to na pewno ubrałabym sobie bluzę, żeby nie zmarznąć.
Aha.
O, super. Ale ty tutaj, ale co, tutaj bierzesz y, y, ten, ty już nie jesteś tutaj stylistką, ty jesteś teraz tylko modelką, więc tutaj proszę daj mi się wykazać.
Tylko wiesz co? Dobra, to się wykaż i jakoś to ułóż. Zrobić, żeby tak...
No nie wiem, no jakoś tak po prostu, jakoś tak luźno, nie? Po, tak po prostu chyba, nie? A możesz troszeczkę rozpiąć, żeby dodać trochę luzu. Mi się podoba, ale co?
Tak, też mi się podoba.
A wpadłabyś na to? Wpadłabyś na to, że możesz połączyć ze sobą ten kombinezon i tą bomberkę?
Nie, nie wpadłabym w ogóle. Nie, nie, nie. Nie ma takiej opcji.
Nie ma takiej opcji, nie? Też tak myślałam, dlatego zdecydowałam się właśnie na to zestawienie. Myślę, kochani, że nigdy nie wpadłabyś na to, aby taką wąską, ołówkową sukienkę założyć z koszulą. Tak noszę ja, ale ciebie nigdy tak nie widziałam, więc próbuję zrobić z ciebie mnie trochę.
Ja jedynie pomyślałam o tym ostatnio, żeby założyć na nią biały t-shirt, taki z niegłębokim dekoltem, najlepiej właśnie z takim akurat pod szyję i z krótkim rękawkiem i żeby tutaj właśnie sobie go zawiązać, tak, tak pomyślałam o t-shircie, ale na pewno nie o koszuli.
Aha. Właśnie, żeby, żeby, żeby ta sukienka udawała spódnicę.
Tak, ale nie myślałam o koszuli.
Aha.
Także tutaj wygrałaś.
No dobra. Dobra. No chodź, chodź. Chodź, chodź.
Idę, idę.
No i właśnie teraz przewiąż tą koszulę w pasie i właśnie tak zakładam tego rodzaju sukienki ja i ciebie też zachęcam. <laughs>
<laughs>
I co myślisz?
No fajnie. Super w ogóle, że te guziczki pasują. Ale czekaj, czekaj, chcesz ją, chcesz jakby zapiąć te guziczki, czy nie?
Wiesz co? No nie wiem, tutaj jest taka woda, więc może lepiej nie.
No.
Ja bym albo te rękawki podciągnęła, albo podwinęła. To już zależy od ciebie. Ważne, żeby, ważne, żeby te rękawki były po prostu w górze, bo wtedy, wtedy całość jest taka lekka, wakacyjna.
Nie, podciągnąć, podciągnąć. No. Poszłabym tak na zdjęcia z chęcią.
No to widzisz.
Nawet z tymi butami, zobacz, fajnie to wygląda.
Fajnie to wygląda, tak. W ogóle fajna, super stylizacja, tak.
Tak. Też jestem za tym.
Czyli co, podoba Ci się?
Czyli dziesięć na dziesięć. Znaczy nie oceniałyśmy wcześniej, ale bardzo mi się podoba.
Super! No ekstra, fajnie. Bardzo. Mi też. Ja też tak się noszę. <laughs> No i kolejna stylizacja to też jest takie zrobienie z ciebie mnie, bo ja tak właśnie bym założyła te elementy garderoby, bo mam tutaj, kochani, t-shirt, marynarę i taką tiulową spódniczkę. Ja bym tą tiulową spódniczkę założyła jeszcze z taką bluzą. Tak, tak ja ostatnio miałam na zdjęciu, więc, więc też bym tak ciebie wystylizowała, ale niestety bluzy jakiejś takiej fajnej żadnej u ciebie w szafie nie znalazłam, więc stwierdziłam.
A, okej. Masz same brzydkie bluzy, Paulina.
Dzięki.
Więc stwierdziłam, że, że to jest jednak coś, mm, czego byś raczej na pewno nie założyła, więc spróbujemy właśnie y, z zestawem bardziej eksperymentalnym.
Okej.
No i dla mnie to stylizacja taka lekko formalna, taka młoda kobieta wychodzi na miasto.
Wychodzi na miasto? Na miasto ludzie nie ubierają się elegancko, mamo.
Ale może czasami jest taka okazja, żeby ubrać się jakoś tak...
Nie mam takiej okazji, żeby się w ten sposób ubrać. Wyglądam jak młoda matka Polka.
Jaka młoda matka Polka? Masz dziewiętnaście lat, dziewczyno!
No, właśnie. Na dyskotekę w życiu bym tak nie poszła, nawet na kawę nie.
Ale to nie jest... No, to już bardziej na kawę, na spotkanie z koleżanką.
Nie ma takiej opcji. Nie, w ogóle nie, na pewno nie z tą marynarką.
E, no co ty?
Ewentualnie tak. Ale t-shirt na przykład też super, jakby miał na przykład czarny neon.
To na dobrą sprawę możesz sobie założyć całkiem inny, inny t-shirt, t-shirt z czarnym napisem, zielonym, fioletowym, obojętne.
No, i co?
Chodzi mi tylko o zestawienie zwykłego t-shirtu z jakimś napisem, z czymś.
Mhm, tak.
Nie, że, że on jest y, taki basicowy jak ten mój.
Tak.
Mm, do tego ta tiulowa spódnica i do tego ta czerwona marynarka.
Nie, bez marynarki. Znaczy ja bym po prostu nie ubrała marynarki. Ale tak już bym się ubrała.
Ale może warto się już do, do marynarek przekonać.
Mamo, nie!
A chciałaś założyć tą, tą naszą Massimo Dutti.
Tak, ale do czego innego? Tak wyglądam po prostu jak matka Polka.
Och Jezus, matka Polka.
No, jeszcze w ogóle trójki dzieci im brakuje, telefonu i tak, tak, szefie, na jutro będą grafiki gotowe.
Dobra, każdy ma inny styl, każdy ma inne, inne widzenie siebie.
Nie no, ale wiesz, nie ubrałabym t-shirta na przykład do tej spódniczki, także przekonałaś mnie, bo ja do niej ubierałam swetr.
Z marynarką! Aha, no dobra, taka wersja letnia, t-shirty zwykłe.
Tak. Nie pomyślałabym o tej spódniczce, tak.
Tak, ale swetry, swetry i bluza. Dla mnie właśnie też fajnie wygląda z bluzą.
No widzisz.
Tak jak ja miałam na zdjęciu.
Dobra, to kochani, oceniajcie w komentarzu, jak sobie poradziłyśmy w tym odcinku. Oczywiście łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie nasz kanał, czekajcie na kolejny odcinek i napiszcie nam, czy chcecie może drugą część, e, co będzie na pewno dużo trudniejsze, e, no ale piszcie nam w komentarzach, z chęcią się do Was dostosujemy.
No. <laughs> Ewentualnie możemy zrobić też tak, że ja wchodzę do szafy Pauliny i wyciągam y, rzeczy dla siebie, a ona wchodzi do mojej szafy i wyciąga rzeczy dla siebie.
Rzeczy dla siebie.
Także y, ten sposób też możemy y, nagrać.
Jasne. To kochani, jeszcze raz subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i do kolejnego odcinka.
Mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Pa, pa, kochani.
Bye!